Ten facet popełnił straszną zbrodnię i postanowił rozpocząć nowe życie po więzieniu, ale wszystko poszło nie tak. Tytuł filmu to Sunflower. Zaczynamy. Młody mężczyzna wraca do rodzinnego miasta i je lunch w lokalnej kawiarni. Następnie udaje się do łaźni, ale z jakiegoś powodu przez długi czas nie może otworzyć swojej szafki. Widzimy, że całe jego ciało pokryte jest tatuażami. W międzyczasie dwóch policjantów jest świadkami bójki ulicznej, ale nie wtrącają się, ponieważ zamierzają zjeść spokojną kolację. Gangster o imieniu Chang Mu czyta składniki na butelce Pepsi i zmusza grupę mężczyzn do jej wypicia. Wkrótce pojawia się tam również główny bohater. Nazywa się Tae Shik i dowiadujemy się, że niedawno wyszedł z więzienia. Następnie Tae Shik spotyka się z innym gangsterem o imieniu Yang Ki. Facet informuje go, że odchodzi z przestępczego biznesu i chce być sam. Yang Kiemu się to nie podoba i każe swoim przybocznym śledzić Taeshika. Bohater wraca do tej samej kawiarni, gdzie z wielką radością wita go gospodyni o imieniu Tokcha. Chłopak nazywa ją ciocią lub mamą, a kobieta gotuje Taeshikowi obiad. Córka gospodyni, Hee Ju, w ogóle nie lubi nowego gościa, ale mimo to pokazuje mu jego pokój. Jednak dziewczyna natychmiast ostrzega Taeshika, że ma raczej zły temperament. Rano Hee Ju wręcza gościowi klucze do jego pokoju. Lokalny polityk Chu Pan-su obiecuje swoim wyborcom budowę dużego rynku, co sprawia, że jego odbiorcy są podekscytowani. W rzeczywistości Chu Pan-su nienawidzi zwykłych ludzi. Tak naprawdę jest szefem przestępczości w tym mieście. Taeshik wypełnia dokumenty na posterunku policji. Miejscowy policjant nie cieszy się na jego widok, ponieważ w przeszłości Taeshik bił go i poniżał. Każe Taeshikowi opuścić miasto, ale ten obiecuje zachowywać się właściwie. Bohater odwiedza lekarza, a pielęgniarki są zaciekawione jego tatuażami. Taeshik chce się ich pozbyć, ale lekarz ostrzega, że to bolesny i kosztowny zabieg. Tok Cha włamuje się do biura polityka Chu Pan-su. Biznesmen chce odebrać kobiecie kawiarnię i pole słoneczników, ale Tok Cha ostrzega, że nie pozwoli na to bezczelnemu mężczyźnie. W domu Tok Cha oferuje Taeshikowi pracę w swojej kawiarni, ale ten decyduje się na pracę w warsztacie samochodowym. Yang Ki zostaje natychmiast o tym poinformowany. Wieczorem Taeshik i Hee Ju spędzają czas na dachu swojego domu. Chłopak zauważa, że dziewczyna ma krew na wardze, ale ta śmieje się i nie chce wyjawić, kto to zrobił. Para policjantów przejeżdża obok warsztatu samochodowego i szpieguje Taeshika. Dowiadujemy się, że 10 lat temu Taeshik był szefem przestępczości w mieście, a Chang Mu i Yang Ki byli jego asystentami. Kiedy Taeshik się upił, zmienił się w prawdziwą bestię. Pewnego dnia inny lokalny gangster i jego gang przyszli do jego mieszkania, ale bohater bez trudu pokonał ich wszystkich. Wygląda na to, że był mistrzem sztuk walki. Jednak Taeshik posunął się za daleko i wysłał przywódcę gangów za światy. Kiedy trafił do więzienia, Chang Mu i Yang Ki zaczęli walczyć o tytuł najpotężniejszego gangstera w mieście. Jednak nowym przywódcą przestępców został wspomniany wcześniej polityk Chu Pan-su. Teraz jednak wszyscy są pewni, że Taeshik odzyska władzę.
Policjanci przesłuchują właściciela warsztatu samochodowego, aby dowiedzieć się więcej o Taeshiku. Ten przyznaje jednak, że facet jest świetnym pracownikiem i w ogóle nie pije alkoholu. Chu Pan-su nalega na przyspieszenie przejęcia ziemi i rozwiązanie problemu z kawiarnią Tokcha. Hee-ju zasypia podczas nudnego wykładu z matematyki. Po zajęciach zauważa Taeshika. Okazuje się, że chłopak ma zamiar wstąpić na uniwersytet. W pobliżu pojawia się nauczycielka matematyki, która ze smutkiem spogląda na bohatera. Podczas rozmowy kobieta przyznaje, że odwiedziła go w więzieniu, ale nie wyszedł do niej. Taeshik przeprasza i wraca do Hee-ju. Dziewczyna wspomina, że marzy o przenośnym odtwarzaczu multimedialnym. Zamawiają uliczne jedzenie i rozmawiają o matematyce. Jeden z wielbicieli Hee-ju pojawia się na drodze i natychmiast przewraca Taeshika. Facet zostaje uderzony, ale zamiast walczyć, po prostu blokuje ciosy. Wielbiciel pokazuje wszystkim swój tatuaż z sercem i zadaje jeszcze kilka ciosów. Następnie do walki dołączają jego kumple. Kiedy koszulka Taeshika zostaje rozerwana, wszyscy zauważają jego tatuaże. Natychmiast przestają go bić. Hee-ju przynosi chłopakowi maść leczniczą i prosi go, aby nikomu nie mówił, co się stało. Chu Pan-su świętuje swój wybór do Rady Miasta. Wszyscy główni przestępcy zbierają się na kolacji, w tym Chang Mu i Yang Ki. Radny ogłasza, że planuje otworzyć klub nocny o nazwie Oracle i potrzebuje asystenta. Zarówno Chang Mu, jak i Yang Ki marzą o tym stanowisku. Następnie Chu Pan-su decyduje, że wybierze gangstera, który przejmie kawiarnię i ziemię Tokcha. Jest nawet gotów sprowadzić w tym celu buldożer. Wieczór kończy się piosenkami karaoke i kolejną kłótnią między Chang Mu i Yang Ki. Następnego dnia grupa gangsterów z kijami przychodzi do domu Tokcha. Włamują się do kawiarni biednej kobiety i zaczynają niszczyć lokal. Taeshik zauważa to i chwyta Chang Mu za gardło. Przerażeni awanturnicy natychmiast opuszczają kawiarnię. Chang Mu podchodzi do Yang Ki i sugeruje, by wspólnie stawili czoła Taeshikowi. Jednak obaj mężczyźni za bardzo się nienawidzą, więc postanawiają działać osobno. Chu Pan-su widzi, że kawiarnia nie została zburzona i wpada w furię. Kierowca wyjaśnia, że wszyscy boją się Taeshika. Polityk natychmiast rozkazuje swoim asystentom, aby mieli oko na tego niebezpiecznego faceta 24 godziny na dobę. Taeshik i Hee-ju karmią psa, a następnie chłopak uczy dziewczynę rozwiązywania całek. Okazuje się, że dzielił cele z nauczycielem matematyki. Wieczorem Taeshik przynosi swojej macosze prezent. Jest to nowa para butów. Kobieta jest wzruszona i dziękuje chłopakowi za jego dobroć. Taeshik ma również prezent dla Hee-ju. To przenośny odtwarzacz multimedialny, o którym marzyła. W geście wdzięczności dziewczyna przynosi przyjacielowi filiżankę kawy. Hee-ju jest zachwycona prezentem, nieustannie robi zdjęcia i nagrywa filmy. Znajduje również osobisty pamiętnik Taeshika, w którym zapisuje on wszystkie swoje plany. W tym momencie bohater wspomina swoje więzienne czasy. To było niezwykle ciężkie 10 lat.
Taeshik, Tokcha i Hee-ju udają się na wspólny piknik. Delektują się dojrzałymi arbuzami, a dziewczyna gra chłopakowi swoją ulubioną piosenkę. W domu robią sobie wspólne zdjęcie na pamiątkę. Wracający z pracy Taeshik zauważa znajomego kulejącego gangstera. Okazuje się, że mężczyzna został okaleczony przez głównego bohatera. Bandyta przyznaje, że wybaczył Taeshikowi i radzi mu opuścić miasto wraz z rodziną. Chang Mu i Yang Ki zostają poinformowani o tym spotkaniu i stają się bardzo zdenerwowani. Obawiają się, że Taeshik przejmie klub nocny Oracle zamiast nich. Bohater zaczyna usuwać swoje tatuaże. Hee-ju z zainteresowaniem obserwuje ten proces. Wieczorem jedzą kolację i planują wstąpić na ten sam uniwersytet. Chang Mu przychodzi do domu Tokcha i żąda, by opuściła miasto, ale kobieta odmawia. Wtedy gangsterzy ponownie robią straszny bałagan w jej kawiarni i popychają biedną kobietę na ziemię. Hee-ju rusza jej na pomoc i rzuca się na Chang Mu. Ci sami policjanci są świadkami tej sceny, ale nic nie robią. Hee-ju biegnie do warsztatu samochodowego Taeshika. Razem sprzątają kawiarnię. Chang Mu bawi się ze swoimi przybocznymi. Taeshik przychodzi do niego i żąda spotkania z Chu Pan-su. Bohater prosi bossa przestępczego, aby zostawił jego rodzinę w spokoju. Ale Chu Pan-su tylko się śmieje. Grupa podejrzanych facetów przychodzi do miejsca pracy Taeshika i prowokuje go do walki. Ten pozwala im się pobić, ale sam nie zadaje ani jednego ciosu. Następnie awanturnicy biją właściciela warsztatu, a policjanci, jak zawsze, przyglądają się temu z boku. Ten sam wielbiciel Hee-ju pojawia się na progu kawiarni. Dowiadujemy się, że facet, którego Taeshik wysłał w zaświaty 10 lat temu, był synem Tokcha. Hee-ju podsłuchuje tę rozmowę i wpada w rozpacz. Kobieta wyznaje córce, że zdołała wybaczyć Taeshikowi. Odwiedziła go w więzieniu i przywiązała się do niego. Dziewczyna również wybacza głównemu bohaterowi. Tokcha ponownie przychodzi do Chu Pan-su i pokazuje mu pamiętnik swojego zmarłego syna. Okazuje się, że ten podstępny polityk również był zamieszany w zbrodnię sprzed 10 lat. W tym momencie szef zbrodni postanawia pozbyć się tej kobiety. Bohater otrzymuje telefon od kulejącego gangstera, który ostrzega go przed niebezpieczeństwem. Taeshik wraca do domu i zastaje Tokcha pijaną. Przechodząc przez jezdnię, Hee-ju zostaje potrącona przez adoratora jadącego na motocyklu. Upada i traci przytomność. Dziewczyna trafia do szpitala, a jej rodzina martwi się o nią. Tokcha jest gotowa sprzedać swoją kawiarnię i wyjechać z miasta w nadziei, że przestępcy zostawią ich w spokoju. Taeshik po raz kolejny spotyka się z Chu Pan-su i informuje go, że za 3 dni opuszczą miasto. Polityk żąda, by bohater podał mu rękę. Ten zgadza się, a gangster dobywa noża. Na szczęście to tylko rana, a rękę da się wyleczyć.
Tokcza wspomina swoje ciężkie życie. Kochała pole słoneczników w pobliżu swojej kawiarni, ale teraz zostało jej ono odebrane. W tym momencie kobieta zostaje zaatakowana. To Yang Ki. Życie tej biednej kobiety zostaje przerwane. Wieczorem Taeshik wraca do domu i znajduje kobietę, którą nazywał swoją matką. Wkrótce jej kawiarnia zostaje zburzona. Taeshik zauważa pierścionek należący do Yang Ki. Hee-ju dochodzi do siebie w szpitalu i widzi Taeshika. Chłopak nie informuje dziewczyny, że jej matka odeszła. Ogląda ich rodzinne zdjęcie z pikniku, po czym po raz pierwszy się upija. Chu Pan-su przygotowuje się do otwarcia klubu nocnego Oracle. Mężczyzna jest z siebie bardzo zadowolony. Wyznacza Changmu i Yang Ki na administratorów. Nagle pojawia się tam pijany Taeshik. Prosi kulejącego gangstera o opuszczenie budynku. Nadszedł czas zemsty. Wielbiciel Hee-ju z nożem w ręku zostaje znokautowany jako pierwszy. Taeshik podpala klub nocny i niczym demon rzuca się na gangsterów jeden po drugim. To prawdziwy mistrz sztuk walki. Krok po kroku bohater dociera do głównych złoczyńców. Yang Ki mocno go rani, ale Taeshik zrzuca przestępcę ze schodów. Jego główny wróg, Chu Pan-su, jest jedynym, który pozostał, ale nie trzeba długo czekać, aby został wysłany w zaświaty. Ranny Taeshik siedzi w płonącym klubie, wspominając najszczęśliwsze chwile swojego życia. Z całego serca przeprasza swoją rodzinę. Mija trochę czasu. Hee-ju uczestniczy w wykładzie z matematyki i pomaga nauczycielowi. Patrzy na zdjęcie swojej rodziny i robi taką samą listę jak Taeshik. Dziewczyna uświadamia sobie, że bardzo kochała swojego przyrodniego brata. Polub ten film, aby rozweselić nas po tak smutnym filmie. To był MOVIEKOT. Do zobaczenia później, przyjaciele.